I nadchodzi dla nas kolejny sezon grzewczy. Palimy węglem, gazem, peletem lub pompą ciepła. Widziałem nawet, że pan, tutaj wam pokażę, dogrzewa swoje mieszkanie turbiną wiatrową.
No, panie inżynierze, niech pan wyjaśni nam, co to w ogóle są za urządzenia.
Proszę Państwa, to jest typowy przykład, który obrazuje właściwie jak na obrazku, jak wy-, wygląda energia solarna, jak wygląda energia wiatrowa. Jeżeli wiatr, o, tak jak teraz, zwiększa się troszeczkę bardziej, to przerzuci, przekroczy sto osiemdziesiąt woltów, przekroczy do następnego etapu odbiorników, który już ma, y, dalej podłączone dwa tysiące czterysta watów, czyli
Ja na razie grzeję drewnem w kominku i za niedługo będę się szykował na pierwsze odpalenia pompy ciepła, bo robi się coraz zimniej, chociaż teraz przyszedł ciepły dzień, jak to kręcę. A mianowicie chciałem coś wypróbować, bo jak po roku czasu, po jednym sezonie grzewczym wyczyściłem filtr z tej pompy, to był dosyć brudny. Teraz minął kolejny sezon, przygotowujemy się przed nowym sezonem i mówię wyczyszczę, ale zobaczymy jakąś różnicę, bo rok temu instalowałem filtr wodny i zobaczymy, czy będzie mniej tego brudu. I standardowo zakręcamy nasze zawory, zdejmujemy zawleczkę zabezpieczającą, podważamy sobie tutaj wyjście od filtra i mamy go. I powiem wam, że jest mniej brudny, jest mniej. Trochę tam brudu się nazbierało, ale o wiele mniej niż ostatnio. I tak to wygląda. Jeśli ktoś chce zobaczyć, jak się to demontuje i montuje z powrotem, cały filmik z modelu Panasonica, zostawiam tu wam wejście do tego filmiku. A ja pozdrawiam Pawła z gór, który zamontował też swoją turbinę i ją testuje. Zapytanie do pana Pawła, kiedy pan będzie miał czas, żeby u mnie taką turbinę zamontować? A ja się z wami już żegnam, zostawiam linka do kanału pana Pawła, możecie sobie tam zobaczyć, jakie on tam cuda też sobie wymyśla. Możecie też u niego różne rzeczy z drewna zamówić, bo to jest facet górol, który ma talent rzeźbiarski.